Jak marzą Ci się drzwi, takie porządne, drogie drzwi za jakieś 50 koła, ale Twoja budowa jest jaka jest, masz otwór na pojedyncze drzwi, nie chcesz już rozkuwać otworów, stawiać nowych belek i tak dalej, to jest rozwiązanie. Jest to nie rozwiązanie jakichś tam majstrów, którzy sobie tak wymyślili, że choć teraz spróbujemy, może wyjdzie. To jest rozwiązanie producenta drzwi, producenta bardzo dobrych, drogich drzwi. Firma Adezo zamontuje Ci takie drzwi, taką konstrukcję z naświetlem bocznym jednym czy drugim, w otwór, gdzie masz otwór przygotowany pod pojedyncze drzwi. Oni po prostu całą tą konstrukcję wysuną poza lico muru, zamontują świetle docieplenia. Te naświetla będą bezużyteczne, one będą przyklejone do muru. Ale wiesz jaki będzie wygląd? Nikt nie będzie wiedział, że ty przez to nic nie widzisz. Tylko ty o tym będziesz wiedział. Zazdrość sąsiadów gwarantowana.